Już wieczór. Gwiazdy mrugają na niebie, a księżyc zagląda przez okno. To idealny czas na bajkę na dobranoc. Połóż się wygodnie, zamknij oczka i posłuchaj. Bumbo, zauroczenie? W dżungli, gdzie liście szumią jak fale, a papugi śpiewają poranne serenady, mieszkał sobie wesoły słonik Bumbo. Każdy znał go z jego odwagi, dobrego serca i nieco niezgrabnej trąby, która potrafiła złapać kokos, ale równie często potrafiła nim rzucić przez pół polany. Pewnego dnia do dżungli przybyła nowa mieszkanka, młoda słonica o imieniu Lula. Miała aksamitnie szarą skórę, figlarne oczy i wspaniałą kokardkę zrobioną z bananowego liścia. Lula była ciekawa świata i bardzo odważna. Już pierwszego dnia wspięła się na wzgórze wulkaniczne, by zobaczyć zachód słońca. Bumbo po raz pierwszy ją zobaczył, kiedy zbierała mango. I coś się w nim wydarzyło. Ogarnęło go tajemnicze uczucie. Od tamtego dnia Bumbo dziwnie się zachowywał. Nie był już tak głośny jak zwykle. Kiedy Lula była w pobliżu, potykał się o własne nogi. Trąba mu się wiła jak dżdżownica, a serce biło bum, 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 jak bębny w porze deszczu. Co się ze mną dzieje? Mruczał pod nosem. Coś cię boli? Zapytał Liro, ptak o tęczowym ogonie, siadając na jego głowie. Nie wiem. Chyba tak, ale nie fizycznie, tylko jakoś tak. Tu Bumbo dotknął swojego serca. Mini, myszka, która właśnie niosła na grzbiecie dwa ziarna kukurydzy, uniosła łukowato brwi. Aha, zawołała. Objawy wskazują na przypadek zakochania. Zakocha. Co? Zdziwił się Bumbo. No zakochanie, Bumbo, pisnęła Mini, siadając na jego trąbie. Motyle w brzuchu, gubienie słów, chęć bycia blisko. To naturalne i bardzo piękne. Tego wieczoru Bumbo nie mógł spać. Patrzył w gwiazdy i myślał. A co jeśli jej się nie spodobam? Zapytał. A co jeśli się spodobasz? Odpowiedział Liro, lądując obok. Ale ja się jąkam przy niej, a ostatnio przez nią upuściłem całą kupę kokosów na własny ogon. Bumbo. Liro spojrzał poważnie. Lula nie musi widzieć bohatera. Wystarczy, że zobaczy ciebie. Prawdziwego. Tego, który się śmieje, pomaga innym i potrafi być odważny nawet wtedy, gdy jest przestraszony.
Mini dodała. I pamiętaj, każde serce czasem się boi, ale tylko odważne serca potrafią mówić prawdę. Nazajutrz Bumbo zebrał całą swoją odwagę. Wziął głęboki oddech i poszedł nad rzekę, gdzie Lula zwykle spędzała popołudnia. Ona siedziała na brzegu, chlapiąc wodą w rytm własnej piosenki. Hej, Lula? Zapytał nieśmiało. Cześć, Bumbo, siadaj. Uśmiechnęła się do niego. Chciałem ci coś powiedzieć, nie jestem pewien, jak to ująć, ale kiedy jesteś blisko, to robi mi się ciepło w środku. Czasem się jąkam, czasem się potykam. Ale to dlatego, że bardzo cię lubię. Lula spojrzała zaskoczona, a potem się roześmiała. Bumbo, ty jesteś cudowny taki, jaki jesteś. Ja też lubię twoją obecność i wcale mi nie przeszkadza, że czasem coś upuścisz, nawet kokosy. Bumbo uśmiechnął się pierwszy raz od kilku dni tak szeroko, że jego uszy się uniosły. Tego wieczoru przyjaciele zorganizowali małe święto. Na liściach pojawiły się przekąski z mango, kokosowe kulki i herbatka z dzikich kwiatów. Lula i Bumbo zatańczyli razem, a potem Lula pozwoliła mu zawiązać kokardkę z jej ulubionych liści figowych. Morał. Czasem największą odwagą nie jest przejście przez most z liści, ale powiedzenie komuś, co naprawdę czujemy. Nie bój się swoich uczuć. To one sprawiają, że jesteś naprawdę silny.